Przypominam sobie taką adorację, podczas której drżałem na ciele z lęku, bo się tak bardzo bałem, że ktoś z tyłu to zauważył i podszedł do mnie, powiedział: o, proszę księdza, to tak ksiądz się boi tej sytuacji na świecie. A ja się wtedy bałem odpowiedzialności. To był marzec dwa tysiące dwudziestego roku i bałem się tego, jak wiele ciężaru na mnie spoczywa. Gdy limity w kościołach były coraz większe, a więcej osób było na transmisji o dwudziestej trzydzieści, to ten plecak z kamieniami był tak yy, przytłaczający dla mnie, że po prostu się bałem. Ale dobry Bóg dał mi zespół, podprowadził mi ludzi i chociaż siedzę tutaj sam, to jednak wiele osób stoi za mną. Yy, to są ludzie, którzy umieją ode mnie lepiej obsługiwać pewne sprzęty, rozumieją lepiej ode mnie specyfikę internetu, podpowiadają mi i biorą rzeczywiście odpowiedzialność za Ewangelię, która niesie się w internecie. I to jest piękne, że możemy razem tworzyć to dzieło, że zespół stoi przy mnie i pomaga, by Ewangelia się niosła na chwałę Bożą, pożytek ludzi jak najlepszymi środkami. Dlaczego potrzebuję zespołu? Codziennie o siódmej i o dziewiętnastej udostępniamy błogosławieństwo w formie pisanej i nagranej wideo.
W imię Jezusa nie scrolluj dalej, przyjmij to błogosławieństwo.
Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, byś był człowiekiem, który jest otwarty, otwarty na przyjmowanie tego, co sam Bóg da za darmo. Dzięki kilku osobom, które mi pomagają, publikują, którzy montują, udostępniają, właśnie setki tysięcy serc może otrzymać tę modlitwę błogosławieństwa na platformach TikTok, Instagram, Facebook i YouTube i mogą korzystać właśnie z tych słów.
Dusza pragnie Boga, chce spocząć w Nim.
Codziennie spotykamy się na koronce o piętnastej. Są osoby, które oprócz mnie prowadzą tę modlitwę.
Moi drodzy, bardzo serdecznie witam Was w Godzinie Miłosierdzia w sobotę dziewiątego grudnia i zapraszam do
Szczęść Boże, witam serdecznie, kłania się ksiądz Sebastian Picur z Sanktuarium Świętego.
Jest też diakonia, która pomaga przy modlitwach. Są osoby, które obsługują czaty, obsługują sprzęty. Potrzebuję ich, żebyśmy spotykając się na tej modlitwie w ogóle o tym nie myśleli, nie zauważali tych osób, a skupili się na tym, co najistotniejsze, czyli na spotkaniu z żywym Bogiem. Dzięki tym osobom, które są na zapleczu, możemy mieć właśnie pokój serca, że będzie stabilne połączenie, że nagle mikrofon nie przestanie działać. Po prostu będziemy mogli się modlić w spokoju.
Kilka kolejnych osób pomaga mi w tym, żeby nie zawieść tych, którzy do mnie piszą, zadają pytania, mają również problemy natury technicznej, więc yy, trzynaście tysięcy wiadomości w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było wysłanych do nas i dzięki zespołowi mogliśmy Wam odpowiedzieć i pomagać Wam. Oprócz modlitwy organizujemy dla Was nowe książki, nowe wyzwania duchowe, cykle komentarzy biblijnych.
W Ewangeliach nie ma podstaw do tego, aby chorobę.
Wszystko to jest możliwe dzięki no nawet dziesiątkom osób, które pomagają mnie i biorą na siebie odpowiedzialność. I zobaczcie, też dzięki zespołowi mogę wyjeżdżać do Was, by organizować wydarzenia gdzieś w Polsce lub na świecie. W realu nie tylko być online dla Was. Kolejne osoby, które pomogły mi spotkać się z około dwudziestoma ośmioma tysiącami osób w różnych częściach Polski i świata. I zobacz, jakie konkretne owoce możemy oglądać dzięki zespołowi. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obejrzano nasze filmy, uwaga, siedemdziesiąt cztery miliony razy na YouTubie. Tam jest ponad pięćset dwadzieścia tysięcy subskrybentów. Na Facebooku jest jeszcze więcej, bo ponad pięćset trzydzieści tysięcy obserwujących. Na TikToku po roku sto siedemdziesiąt sześć tysięcy obserwujących, na Instagramie trzydzieści pięć tysięcy. Liczby nie są najistotniejsze, tylko każdy z ludzi i historia pracowania Słowa Bożego w jego sercu, to oni stoją za tymi liczbami. I mam ogromną radość z tego, że zespół udźwignął właśnie taką ilość osób, do których mogła dotrzeć Ewangelia. Co dalej? Co musimy zrobić w przyszłym roku? Do czego wzywa nas Duch Święty? Mam przekonanie, że powinniśmy docierać do młodzieży. Dla nich tworzyć treści, które są na ich poziom rozwoju, rozumienia świata.
Czekaj, poczekaj, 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 rekole... Czekaj, poczekaj, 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 rekolekcje dla zabieganych.
Mało tego, potrzebujemy zająć się tematem rodziny i małżeństw, nie zapominać o osobach samotnych. To oni potrzebują w tych różnych swoich trudnościach odnaleźć treści i modlitwę, która podniesie ich na duchu. Mamy też przekonanie, żeby organizować kolejne wydarzenia stacjonarne i online, po to, żeby Ewangelia się niosła na chwałę Bożą, pożytek ludzi, jak najlepszymi środkami. Ktoś może zapytać, to co konkretnie będzie robione w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Mamy przekonanie, że trzeba zrobić coś wielkiego, ale zarazem mało spektakularnego, ponieważ chcemy troszczyć się o to, co jest. Chcemy się w dalszym ciągu troszczyć o te błogosławieństwa o siódmej, o dziewiętnastej, o komentarze biblijne, o wydarzenia, o wyjazdy. Potrzebujemy właśnie dobrze się skupić na tym, co dobrze nam znane, żeby Ewangelia docierała do coraz nowych osób, ale też również do ciebie, który już tutaj dobrze się czujesz i znasz te formaty, o których opowiadam. I teraz uwaga, wróćmy do tego obrazu, gdy byłem w kaplicy i drżałem z powodu za ciężkiego plecaka, który był na moich plecach. Proszę cię, jeżeli to dla ciebie dobry czas, weź coś z tego plecaka i jakąś odpowiedzialność dla siebie. Jeżeli to dobry dla ciebie czas, proszę cię o modlitwę za mnie, za zespół, za nas, żeby to była nasza wspólna misja niesienia Ewangelii. Jeżeli to dla ciebie dobry czas, proszę cię też o zrozumienie strony finansowej, materialnej tego dzieła. Jeśli to dla ciebie dobry czas na to, żeby wesprzeć materialnie, z pokorą i odważnie, proszę cię o to. Zerknij na wyświetlającą ci się teraz planszę. Na stronie w w w kropka teobankologia kropka p l ukośnik plany zobaczysz właśnie opis naszych planów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, o których teraz Tobie opowiadam, oraz tak zwane metody szybkiego wsparcia za pomocą Przelewy dwadzieścia cztery, PayU, PayPal, Blika i tym podobnych. Możesz w prosty sposób wziąć udział w misji, dołączyć swoją cegiełkę albo nawet ją wziąć do swojego plecaka i unieść stronę materialną tych planów, które nas czekają. Proszę Cię, zerknij też w opis. Tam znajdziesz wszystkie potrzebne informacje, jak dokonać przelewu na fundację, która właśnie prowadzi Teobańkologię. Jeżeli jednak będziesz miał jakieś trudności, pytania, napisz do nas kontakt małpa teobankologia kropka p l albo napisz na komunikatorach na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie. Zespół będzie mógł Ci odpisać i rozwiać wątpliwości. Dodaj też komentarz, że możesz do swojego plecaka wziąć chociaż jakiś mały ciężar odpowiedzialności za to dzieło. Jestem przekonany, że to innym pomoże zobaczyć, że rzeczywiście za tym dziełem nie stoi jeden ksiądz i nie będę sam, nie będę przytłoczony tymi sprawami, które rzeczywiście są związane z funkcjonowaniem zespołu, kosztami, które trzeba ponieść, aby funkcjonowały dotychczasowe formaty modlitewne i formacyjne. Niech Ewangelia się niesie w internecie i proszę, zróbmy to razem.
Błogosławię Ci z serca, z nadzieją, że rzeczywiście razem udźwigniemy plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, o co Cię bardzo proszę. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.